Założymy teraz błotnik, no bo później z kołem już go nie założymy. I następnie co? Koło, zaciski. Zaciski są poczyszczone, tak jak wcześniej to było widać. Nie ma co tu już świrować. Odnośnie tych śrubek, co były takie odblaski tutaj dodatkowe. Ale to muszę te śrubki czymś potem zastąpić, bo są brzydkie i będą wystawać. No i co? Ładujemy, nie? Dobra, ładujemy koło. Tak dla jasności to nakrętkę dokręcamy setką sto newtonometrów. Z drugiej strony trzymamy czymś takim i nie wkręcamy żadnych śrubek typu tych. Tak instrukcja podaje. To są śruby na koniec kontrujące, więc one są na koniec dociskane. Zaraz poszukam z jaką siłą, bo nie mam zapisane, bo część mam w telefonie takich rzeczy. No i co? Jedziemy z setką. Ok. I teraz mamy dociśnięte na sto i dopiero kontrujemy te śruby. Teraz poszukam w instrukcji ile, ile tam jest, bo nie pamiętam. A te dociskamy na dwadzieścia trzy śrubeczki.
Bierzemy się za założenie zacisków. Dokręcamy siłę trzydzieści dziewięć niutona. Bez kleju, tak w instrukcji jest, bo nawet oryginalnie były czyściutkie śruby. I później co? Czujniczek. Czujniczek to później docisnę sobie katalogowo. Okay. To mamy, to mamy dopiąć. Mamy lampę. Lampa jest ok. Tak mi się zdaje, chociaż nie wiem, czy tutaj coś się nie stało z nią. Dobrze myślę. Lampa tak siedzi. No nie wiem, tak czy tak. Gumki wszystkie mamy. Ale mi się nie podobają te lampy. No troszeczkę taka już od kamieni, dobrze by było tu folię jakoś nalepić. Dlatego mam nową z zamienniku u Chińczyków kupiłem. Zamontujemy dymioną. Nie lubię takich lamp czerwonych, nie pasują mi w ogóle do tego, tym bardziej, że teraz będzie czarny motocykl. Także e, no będzie, będzie dymiona. Elektrykę później założymy, czyli przełożymy wtyczkę. Tutaj pan coś nam dał, Chińczyk. Wtyczkę dał, nie trzeba przekładać. No i będzie taka lampa. Niby jakieś euro coś tam jest. To jest jego logo. Trzeba tu jakąś taśmę chyba czarną nalepić. Tak jak w tamtej. No i co? Bo będzie lepiej pasowało, jak myślicie. Oczywiście ma swoje kierunki, ale tego nie podłączamy.
Zaraz to zdemontuję, tu troszeczkę umyję. Siedzenie też drugie mamy. Siedzenie mamy drugie. Przyłożymy gumki tylko, ze względu na to, że tu jest takie drobne przetarcie, a nawet dziura już jest. Więc nie będziemy tego naciągać, nic też co. To może zostanie kiedyś obszyte na nowo w kolor ala czarno-niebieski. Cóż, trzeba było kupić w zamienniku, ale wygląda jak sam, zaraz poszukam, wam pokażę. To jest oryginał, to jest zamiennik. No i odlew jest jeden do jednego praktycznie. Gumki tylko zderzaki przełożyć. I tu jedna jest jakaś zaślepka, tutaj nie było, pewnie się zgubiła. Także to pochodzi ze sklepu owiewki dwadzieścia cztery kropka p l od Rafała. Zapraszam. Link będziecie mieli w opisie. Myślę, że identyczne. Czyli tak. Musimy przełożyć gumkę. Taśmę już nalepiłem. Ta taśma jest po to, żeby tam nie piszczało, nic nie drgało. Więc nalepiłem zwykło trzy M A. No i co, śrubki przekładamy. Nic więcej tu nie ma do przełożenia. Tutaj delikatnie czubek był w czerwony i ukruszony, jak widać. I tyle. Żadne rezystory i tak dalej nie będziemy używać tego. Tylko wcześniej może tu umyję troszeczkę parownicą, bo tu widzę spory syf jest. Teraz bierzemy się za ogon. No jak widać, trzeba wszystkie gumki przełożyć. Na szczęście wszystkie śrubki są. Tu są wszystkie zatrzaski. Dobrze widzę, tak, wszystko jest, nic nie jest połamane. Przerzucimy, tak samo tu jakieś odboje. Tym, tym. No i co? Zakładamy dupkę.
Przypomniałem sobie, że jeszcze trzeba do tego ogon zamontować. Kupiłem, kupiłem oryginalny ogon z oryginalnymi kierunkowskazami i odblaskiem, podświetleniem tablicy. No do pierwszej rejestracji to musi być, bo się czepiają tego odblasku, że tego nie ma czy coś. No i co, to po prostu trzeba teraz założyć, nie? Nie wiem, czy mi się uda tak za pierwszym razem, ale może akurat, bo tu trochę się giba wszystko.
O. A w trakcie, w trakcie już do mnie jedzie nowy, nowy, nowe mocowanie tablicy. Także to nie będzie ostatnie moje słowo. Czekajcie, bo muszę to ogarnąć, kurna, bo to tu coś, tu coś znowu nie pasuje. Kurwa, kto to wymyślił taki zjebany ogon? O. Dałem tu takie gumki, bo nie wiem, co tu było. Pan mi nic nie przysłał. Eee, tam ma być, wiem, że jakaś śruba jeszcze. O, tam, tam, głęboko. Dobra jest, działa. No to co? Składamy, składamy ogon, nie? Tutaj. Tak, tak, tak. Nie weszło. Wszystko siedzi. O, coś biera.
Ogon prawie złożony. Bierzemy się teraz za przód albo zbiornik. Mam tutaj już przygotowany zbiornik do przełożenia pompy. Tutaj mamy już w kolorze, tak jak widać. Także biorę się za robotę. I to mamy dokręcić siłę dziesięć niuta podobną, więc zobaczymy. Jeszcze zaraz sprawdzę, gumki przełożymy. Tamte gumki przełożymy, z tyłu są jakieś gumki i tu lejkę trzeba przełożyć, ewentualnie zamek cały, bo jest może inny. Dobra, zobaczymy, bo tu na razie benzyna jest, to za dużo nie będę się bawił z tym, żeby tu mi coś nie wybuchło.
Trzeba wymienić. Dobra, to wiemy już, na czym stoimy. Także zamawiamy filterek.
Mamy, mamy oryginalną nakładkę. Oczywiście to była przerysowana, a to ona jest do uratowania. No ale co, trzeba zabrać wszystkie blaszki, wszystkie mocowania. Tutaj, tutaj śruby i blaszkę. No rzepy zostają, bo te rzepy są niepotrzebne ze względu na to, że w tej mamy oryginalnej wszystko jest tak jak trzeba, każdy element cały, tylko po prostu blaszki poprzekładać sobie. Także to tak. No i co, bierzemy się za przełożenie tego, zdemontowanie. O, może tak. O. Mhm. Tak, tak, Mariusz. Można. Chciałbyś zrobić i nie masz czym.
A idź pan, kurwa, w chuj.
Myjemy później, kładziemy na moto. Ok, musimy ten element przykręcić siłą pięć i pół newta plus klej do gwintów. I tutaj tak samo pięć śrubek. Ale to musi tak iść.
I just hope that someday someone would love me.